Cześć, tutaj Mateusz i Kasia. Jesteśmy właśnie w Stambule, w Turcji.
Jak widzicie, pogoda jest cudowna.
Dzisiaj pogoda nas przywitała deszczem. Ja mam jeszcze do tej pory przemoc-, przemoczone buty, mam mokre buty w środku, ponieważ musieliśmy wyjść na śniadanie i tak dalej, a była no taka, nie no, może za dużo powiedziałem, nie było powodzi, ale było mokro. Więc moje buty szybko przymiękają i mam mokro. Na szczęście wyszło już słońce, znaczy no jeszcze w słońce nie, ale przestało padać, więc można sobie swobodnie chodzić. Jest trochę chłodno, pewnie gdzieś koło dziesięciu stopni. Em, dzisiaj, e, jest nasz ostatni dzień w Stambule. Niestety się już musieliśmy... O, niestety musieliśmy się już wymeldować z hotelu. E, nasze rzeczy czekają, a mamy, e, autobus dzisiaj wieczorem o dwudziestej drugiej, więc mamy cały dzień, e, czekania. Bo specjalnie wzięliśmy autobus taki późno, ponieważ, e, on jedzie ile? dziesięć godzin. dziesięć godzin i o dwudziestej drugiej jak wyjedziemy, to będziemy o ósmej rano, e, w Denizli, bo jedziemy teraz do Pamukkale. Bo inaczej jakbyśmy na przykład wyjechali o ósmej rano, to byśmy dojechali jakoś strasznie, nie, nawet chyba nie było jakiś, jakiś poranny autobus, no to cały dzień po prostu zmarnowany, więc postanowiliśmy właśnie, e, pojechać nocnym, jest od razu jeden nocleg z głowy. E, autobusy są bardzo wygodne, jest bardzo wysoki standard autobusów, więc mam nadzieję, że też sobie pośpimy. E, potem wam w czasie drogi, jak będziemy już jechać, to wam pokażę właśnie, jak wyglądają autobusy, więc ogólnie tak wygląda dzisiejszy dzień. E, a, dzisiaj na śniadaniu byliśmy, e, nie jedliśmy jeszcze do tej pory nigdy borka w, w Turcji, więc dzisiaj spróbowaliśmy borka, Kasi średnio smakowało. Ja, dla mnie no, nie było to nic ekstra, ale spróbowałem, bo nie, nie jadłem tego tutaj nigdy wcześniej. No i dzisiaj dzień spędzamy na shoppingu. E, no po prostu tutaj w Turcji, na tej w okolicach placu Taksim, no i w ogóle wszędzie shopping jest, e, niesamowity. Więc mamy dzisiaj dużo czasu, dużo czasu. E, dzisiaj mam jeszcze zamiar zjeść, e, kebaba, bo jeszcze nie jadłem kebaba. W sumie jak byliśmy w, w Turcji tyle czasu wcześniej, to chyba raz albo dwa razy jadłem kebaba.
Ja idę na swój ryż.
Jakoś nie smakuje mi to za bardzo te kebaby. Są naprawdę dużo lepsze kebaby są w Polsce. Najlepsze są kebaby w Polsce, naprawdę. Ale dzisiaj jeszcze dam spróbować, dam, e, szansę jakiemuś jeszcze jednemu, może jakiemuś lepszemu jakiś znajdę. I idziemy jeszcze dzisiaj też na obiad. Mam nadzieję, że pójdziemy, jak nie zacznie znowu padać, do takiej naszej restauracji, ale tam daleko, daleko.
Mnóstwo sklepów jest tutaj właśnie wzdłuż, wzdłuż głównej ulicy, ale wystarczy skręcić takie, o, tutaj jakieś uliczki, jest jakiś Syrie Passage. Idziemy zobaczyć, co jest tutaj w syryjskim pasażu. I tutaj jest po prostu osobne zagłębie. Nie, tu chyba coś jest. Ten jest akurat zamknięty, nic tutaj ciekawego nie widać, przynajmniej na razie. Bo przed chwilą byliśmy w takim innym pasażu, zagłębiu tanich ciuchów, ale po prostu są ekstremalnie tanie. A w końcu zdecydowaliśmy się zjeść jakieś różne baklawy. Tu było takie okrągłe ciastko pokrojone jest, to jest taki balasek. I tu dwa rodzaje baklawy. To jest samo z pistacjami, a to jest czekoladowa baklawa. Mmm, wygląda nieźle. Na razie zaczynamy od takiego, mm, powiedzmy, coś w rodzaju jak churros.
To jest nasączone syropem cukrowym, po prostu litr syropu
Mm. Nie, no jest zjadliwe. Jest bardzo słodkie. To jest po prostu, to ocieka, to jest nasąco-, nasączone syropem cukrowym. Więc to jest po prostu mega, mega słodkie. Jest okej, no. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Jest okej. A teraz baklawa czysto pistacjowa, to było full, e, full bakalia, czy full pistacje coś tam. Mmm. O kurczę, jakby się jadło po prostu pistacje.
zmielone z cukrem.
Mhm. Zmielone pistacje z cukrem. Co, to czekoladowe?
O kurde. To się nie da opisać.
Czekoladowe teraz. Mmm. O kurde, czekoladowe jest najlepsze. Mmm. O kurde, takie mocno czekoladowe.
Ale jakie? Tak jakby z takim chlebowym posmakiem trochę?
Mhm.
Nie wiem, coś mega.
Dobre. O, i właśnie jedliśmy takie cikola, cikolatali, baklawa. To są chyba ceny za kilogram. I jeszcze to. Przestraszyłem się, że dużo za, zapłaciłem, bo było tam jakieś menu i były tam jakieś spore ceny, bo oni spytałem się o cenę przed, ale okazało się, że tylko za wszystko e, zapłaciliśmy cztery, siedem, siedem lir, czyli jakieś pięć złotych, więc, e, więc okej. Tutaj jedliśmy właśnie w Safie e, te baklawy.
A tutaj jest kościół. Taki schowany, wow. I idziemy na kolejny market, kolejny taki właśnie pasaż, Beyoglu i Smerkezi. To jest po prostu takie zagłębie.
Dokładnie. Ja już się dawno znalazłam, a dzisiaj pan mi gorąco polecał u nas w hostelu.
Kasia tutaj wszystkie takie obczaja.
A ja, a ja już sama wynalazłam.
Parter jest najdroższy, trzeba zejść albo na dół, albo pójść na górę.
Albo jeszcze na dół.
I tam jest, o kurde, co tu się dzieje?
No, to jest całe podziemia, jest
Aha. Jest całe podziemia e, bazaru. Jest kebab, Durum Doner, to jest Durum Doner Double, podwójne. Mmm, mm. Dobry, bardzo dobry, dobry kebab. No tutaj właśnie miałem robionego kebabika z tym właśnie tutaj fajnym białym sosem. O, ten, ten kebab był całkiem dobry, bo jak byliśmy poprzednim razem, jadłem chyba za dwa czy trzy razy kebaba, ale był niedobry. Tutaj zazwyczaj te kebaby tureckie są suche, e, bez żadnych sosów, a teraz chyba gdzie jadłem, to chyba nie był turecki kebab, tylko to był jakiś syryjski czy coś. I oni dodali dużo właśnie tego białego sosu czosnkowego i to spowodowało, że kebab był taki bardzo właśnie soczysty i dobry. Ja się opychałem kebabem, a Kasia nie chciała zjeść kebaba, Kasia chciała zjeść pilawa, pilaw z kurczakiem. Mm, czyli ryż taki gotowany na, na bulionie z jakimś dużą ilością tłuszczu, jakiegoś oleju, bo jest taki bardzo oleisty i do tego właśnie gotowana pierś z kurczaka. I, i herbatka turecka, mm, pychotka. No, mieliśmy iść tam na obiad dale, dalej, po drugą, na drugą stronę tutaj właśnie tej ulicy, ale stwierdziliśmy, że nam się nie chce i przyszliśmy, ja zjadłem właśnie tam kebaba, Kasia je tutaj tego pilawa i tyle. Jeszcze tutaj się trochę pokręcimy, jeszcze mamy, która jest gdzieś druga, trzecia?
piętnasta... Mm, piętnasta.
Jest dopiero piętnasta, więc mamy jeszcze pięć godzin.
Ale to szybko minie.
Pójdziemy pewnie jeszcze trochę do hotelu sobie posiedzieć, znaczy do hotelu, do hostelu posiedzieć, jeszcze jakiś shopping dokończyć. Jeszcze może coś zjemy, może jeszcze na deser pójdziemy, chociaż jestem na razie mocno najedzony. A jeszcze właśnie chciałem wam powiedzieć, że na tych baklawach, co byliśmy, to zjedliśmy ich dosłownie od ociupinkę, bo one były malutkie, ale mam już przesyt. Yy, nie wiem, czy podczas tego pobytu w Turcji będę chciał jeszcze raz spróbować. To jest tak strasznie słodkie i to wcale nie wiem, czy to jest dobre.
Można tego spróbować, ale mam, mam, już, mam już przesyt. Na razie nie chcę więcej baklawy. Bierzemy sobie na drogę tavuklu pilav, e, czyli właśnie ten ryż. To jest, tu jest jeszcze tańszy, bo jest za piątaka z kurczakiem, za cztery liry e, bez kurczaka. I tu pan właśnie przygotowuje nam na wynos. A ja tu już wziąłem też sobie w jednej torebce mam e, pidy, dwie różne pidy, a to pewnie będzie dla Kasi. Jesteśmy właśnie w metrze, to jest metro, które kiedyś jeździło na lotnisko Ataturk, które już nie ma lotniska Atata- Ataturk, ale jest właśnie przygotowane do przewożenia dużej liczby bagażów, e, walizek i tak dalej, więc o, tu jest całkiem fajnie. Jesteśmy już w autobusie, już, yy, już w trakcie drogi. E, zatrzymaliśmy się właśnie na drugim dworcu autobusowym w Stambule, bo wjechaliśmy z stacji Otogar się tak nazywa. E, teraz jest drugi dworzec autobusowy i będzie jeszcze trzeci.